Stachu? Stachu? Nie. A, A kto mówi? A kto mówi? A kto przy telefonie? A to jest Jasia. Słuchaj, jest Stachu w domu? Nie ma. Kurwa, jego mać, po co on tam pojechał do centrali, mój las wyciął, po mojem, chodził, moje pieniądze zabrał, kto on mu dał takie pozwolenie. Ty powiedz temu z kurwy synowi, gdzie on pojechał, bo go szlak jasny trafi, krew nagła zaleje. Wyborę las, jako cholera miał tam z tą naszą bułą jechać do lasu i a, powycinać a, a, nasz las. Kto to mówi? Kurwa ja ci dam, kto to mówi? Aż wosk szlak jasny trafi, krew nagła zaleje. Kurwa wasza zajewana mać była. Co ty chcesz? Ja ci kurwa dam, co ty chcesz? Ja ci dam kurwa, gdzie pieniądze są za las. Co ty chcesz? Myśmy byli tylko na 50 leciu. A kurwa 50 -leciu. ja byłam, ja wiem gdzieś coś coście robiacie, kurwa dam 50 lecie, ja Wam wszystko dam, bo jasna, ja wszystko kurwa wasza Macie, oddajcie mi pieniądze, byś kurwy syny jasne, pierony zajebane, siarcistek, kurwa żeby Was spierony ogniste, siarcistek to Was u... u, u...